Dobra, co ty robisz? Czytaj przegląd leśny? Po cholerę! Co ty nie wiesz, gdzie jagód szukać? Na krzakach, tyle ci powiem. Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Legacy Challenge, czyli wyzwania pokoleniowego. Jesteśmy, tak jak mówiłam Wam, w granitowych kaskadach, dlatego że nasza rodzinka potrzebowała troszkę wytchnienia, oderwania od swojego miejsca, w którym mieszka. Jesteśmy oczywiście w granitowych i słuchajcie, tutaj nasi simowie dopiero co się zadomowili, że tak powiem. Jesteśmy w ogóle na tym obozowisku. Mamy dwa namioty, mamy też lodóweczkę, tylko tyle sobie kupiliśmy, tylko tyle nam wystarczy, nic więcej nie jest nam tutaj do szczęścia potrzebne. Jest to czas dla rodziny, dlatego że jesteśmy jeszcze tutaj dość przygnębieni, więc porozmawiamy sobie z dziewczynami. Dokładnie. Później pójdziemy, słuchajcie, też na jakieś ryby. Postaramy się tutaj jak najwięcej spędzić czasu razem. Myślę, że nam się to fajnie tutaj uda. Chciałabym też odwiedzić pobliską restaurację, bo dodałam tutaj restaurację, ale nie wiem, czy dzisiaj, czy na drugi dzień, bo jesteśmy tutaj przez 2 dni. Chciałabym też, żeby pograli sobie, no wiecie, pospędzali tutaj czas jak najbardziej ze sobą. Zobaczymy też, kto do granitowych kaskad przyjechał. Na razie widzę same jakieś jodły. I oczywiście pozbieramy, słuchajcie, jakieś fajne tutaj te roślinki. I dobra, myślę, że my się tym zajmiemy, co? Zbierz plon, tutaj przejmiemy może tą działkę po mamie. Ciekawe w ogóle, czy na przykład w granitowych kaskadach też można by jakiegoś wampira spotkać. To mnie naprawdę interesuje. Ojej, jak ona jest smutna. Ford, ja widzę tutaj też jakąś skałkę. Weź ją wykop, co? Będziemy mieli pamiątkę albo po prostu sprzedamy to cudeńko. Ty, moja droga, chce ci się siusiu. No to w takim razie lecisz, słuchaj, opróżnić pęcherz, proszę bardzo. Tutaj rodzinka za chwilę się zbierze i pójdziemy może połowić te ryby, nie? Bo fajnie by było coś mieć właśnie takiego rybnego w swoim wyposażeniu. A później, wiecie co by było fajne? Na przykład upiec taką rybę, nie? Okej, coś sobie tam zebraliśmy. Gdzie jest rzeka? Gdzie jest rzeka w ogóle? Straciłam orientację, ale tak to jest z moją orientacją w terenie. Słuchajcie, nie jest <laughs> najlepsza. Szukaj żab. Nie, może wiecie co, damy to Fordowi, żeby on tutaj jednak poszukał żabek. Gdzie ja tu mogę łowić? Tutaj mogę łowić. Patrzcie, jakiś misio tutaj pędzi. Chodź, moja droga. Idź na ryby. No nie, misiek też będzie łowić. Ja nie chcę. To jest jakaś Olga Małysz, słuchajcie. Nie.
Nie chcę koło misia. Co ty robisz, moja droga? Wyrzuć. Co ty tam wyrzucasz? Chodź tutaj. Idź na ryby. Fordzik, ty tutaj zbierasz tą żabę, nie? No to dobra, poczekam na ciebie, bo żaba może być nawet cenna. Tak, przynajmniej mam taką nadzieję, bo jeszcze tutaj żab tak naprawdę nie zbierałam jakoś nigdy. Tak nie zbierałam tych fantów w granitowych kaskadach i w sumie, wiecie co, nie bardzo mi to jakoś interesowało, ale teraz postanowiłam coś tutaj sobie właśnie wziąć z tych granitowych kaskad, zobaczyć, ile to warte. Dobra, czy my tutaj wreszcie dojdziemy na te ryby? Widzę, że dziewczyny zaczynają też być głodne powoli. Połowimy sobie rybcie. Fajnie. Oczywiście przebrałam naszych simów typowo tak na wyjazd, żeby było im wygodnie. Dobra, też idź na ryby. Nie wiem, jak tam nasz Fordzik, słuchajcie, z umiejętnościami wędkarskimi, bo on kiedyś miał dość takie rozbudowane nawet. Ja tam na tą tajemniczą polanę z nim chodziłam. Chodź tutaj, Fordzik. Ty masz bardzo niską zabawę. Ja mam nadzieję, że trochę ci tutaj wzrośnie. Co tam u Mii słychać? Słuchajcie, bo ona taka jest naprawdę tutaj dość nieswoja. Tylko te komary. Okej, masz za małe umiejętności, nie gadaj, dawaj, łów dalej. Nie wiem, czemu ten komunikat wyskakuje. Bez sensu. Bo miała przed chwilą jeszcze mniejsze umiejętności, a jakoś łowiła. Jejciu, wszyscy są tacy naprawdę <laughs> smutni, że szok. Patrzcie, Ford chyba coś złowi. Nie, jeszcze chyba nie tym razem. Przyspieszymy im troszkę. Oj, Amber, ojej, patrzcie, ona też myśli o swoich sprawach sercowych. Dobra, chce ci się siku, to leć, tutaj ci pozwolę na to. <laughs> O, czyżby mi ja coś złowiła? Nie, nic. Fordzik złowił jakąś małą rybę. Okej. Słuchajcie, może on złowi jeszcze dwie, co? Byłoby fajnie, gdybyśmy mieli dla każdego rybkę na ognisko. Ale nie wiem, czy to nam się uda, szczerze mówiąc. O, coś ciekawego znalazł, czekajcie. Dobra, Mia zaś ma za małe umiejętności, Fordowi chce się siku, wszystkim chce się sikać. Nie wiem, co on tutaj za żabę, chyba tą żabę. Mówiliście mi, że żaby od Julii są w wyposażeniu rodziny. Muszę sobie tam wejść i to sprawdzić. Dobra, żadnej więcej ryby nie mamy, tylko jedną. Fordzik, no to idź do toalety, przecież ja ci nie zabraniam, nie? Zabawa tak w sumie, słuchajcie, to mu nie za bardzo podrosła. Ty sobie dalej tutaj spróbuj połowić. Nie wiem, co ona ma tutaj za znaczek z tym krowokwiatem, czy zazią krowokwiat zeżar i nie dopilnowałam tego, ale jest bramka i tylko Ford może tam wchodzić, więc nie wiem, o co chodzi tym simom. No już nie wiem. Dobra, ty też sobie jeszcze przyjdziesz na chwilę na ryby, bo poczekamy na Forda, zanim on się wysika, słuchajcie, to miną wieki. Biedna Mija nic nie może złowić. Dobra. Przez chwilę Amber tam dalej miała blond włosy. Trochę dziwne, ale okej.
Właśnie, słuchajcie, oni są teraz głodni. Z tym, że tak, gdybyśmy poszli teraz do restauracji i coś zamówili, to będziemy czekać wieki. Dlatego myślałam, żeby pójść sobie tam, zamówić jakieś lody na przykład, czy zrobić sobie te lody, zjeść i jeszcze, wiecie, pójść do jakiegoś lasu czy coś, a później sobie po prostu wrócić tutaj. Dobra, skończcie łowić, wrócić sobie na ognisko byłoby super. Zrobimy sobie wspólne zdjęcie z siostrą. Pogadamy chwilkę i fajnie by było też zrobić sobie takie prawdziwe zdjęcie stąd. Zrobimy sobie oczywiście zdjęcie z ręki. Na razie tylko z Miją, później też z Fordem. Fordzisław, Ford, nie! Chodź tu. Nic mi tam nie gotuj, zaraz pójdziemy na jedzenie. O, dziewczyny, musicie się wspierać w tych trudnych chwilach. O, patrzcie, jakie ładne zdjęcie będzie. Tutaj troszkę nam się tusz rozmazał, ale to nic. Dobra. Kurde, Mija mi się w kadrze nie mieści. Dobra, no to robimy. Cykamy, słuchajcie. Kurczę, ciężko tak bez tej Julii, muszę Wam powiedzieć, że dalej nie mogę się przyzwyczaić. Dobra, zdjęcia zrobione. Teraz sobie, słuchajcie, podróżować i widzimy się na miejscu w restauracji. Tak, oczywiście focia z ręki najważniejsze. Jesteśmy oto w tej kawiarni. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda, od kogo można sobie iść. Ta nasza, słuchajcie, kawiarnia czy restauracja bardziej pasuje do Windenburg. To jest właśnie w tym stylu zrobiony budynek, ale umieściłam go sobie tutaj, spodobał mi się, troszkę tam pozmieniałam we wnętrzu, ale minimalnie, także autora widzieliście, można sobie ściągnąć. Zajrzyjmy do środka, jak to tutaj wygląda. O, mamy tak fajnie tutaj klimatycznie, jakieś takie fajne kolorowe stoliki, no jest oczywiście miejsce dla baristy, no i oczywiście też są tutaj różne sprzęty, z których możemy skorzystać, między innymi ekspres do kawy. Dlatego, że mnie to po prostu wkurza, że nie idzie się tutaj do kawy dostać, robi się zawsze tłum, każdy mi tą kawę podbiera i nie wiem ile razy bym tutaj nie kupiła kawy, to nigdy się jej nie napiję. Także jakby co, ekspres jest. Tutaj podejdziemy sobie z Fordem, przyrządzimy lody. Nie wiem, jakie on ma umiejętności <laughs> gotowania, niezbyt dobre, ale zrobimy sobie cytrynowe może, co? Tutaj my jesteśmy takie dalej smutne i w ogóle. Podejdźcie tutaj, dziewczyny, usiądźcie sobie, chodź Mia. Mia jest znudzona, biedna i głodna, ale zaraz Ford nam tutaj przyrządzi coś dobrego, jakieś smakołyki. Zobaczmy, kto tutaj jeszcze jest. Słuchajcie, nie ma zbyt dużo ludzi w tych granitowych kaskadach teraz. Nie wiem, może jesteśmy poza sezonem.
Ale okej, dobra. Mogliśmy w sumie wziąć sobie coś słodkiego tutaj od tego baristy, ale właśnie boję się, żeby nam to za długo czasu... O nie, co tu jest? O, tu są te głupie drzwi, no nie. Czy ja będę mogła to teraz usunąć? Słuchajcie, zobaczmy. Tutaj sprzedam je. I weźmiemy jakieś normalne, no niedopatrzenie moje po prostu. Dobra, weźmy sobie takie, żebyśmy mogli tutaj wejść. Fajnie, że da się budować na tej parceli. Dobra, no i chyba teraz nie powinno być problemu, tak? Ale Ford już pewnie zapomniał, co ma robić, a nawet nie. Dobra, usiądźcie sobie dziewczynki, porozmawiajcie jeszcze ze sobą. Dziewczynki, jeju. Już mi się normalnie nie chce wierzyć, że one są tak dojrzałymi simkami. Dojrzałymi. No, wiecie o co chodzi. Że są już takie stare. <laughs> Nie, że po prostu, wiecie, no mają już tyle lat, ile mają. A mi się dalej tutaj kojarzy, wiecie, jak dziewczyny robiły tam teatrzyki kukiełkowe czy coś. No gdzie wy leziecie, no? Siadać na tyłkach i siedzieć, jak wam każę. Chyba trzeba będzie wyłączyć wreszcie tą wolną wolę. Siadać, siadać. Siadać, siadać, to jest czas dla rodziny. Mamy się tutaj wspierać, mamy rozmawiać. Słuchajcie, po to tutaj przyjechaliśmy tak naprawdę. Dobra. <laughs> Widzę, że tutaj dziewczyny nie są jednak w najlepszym nastroju, nawet do rozmów. Kurczę, no nawet nie ma o czym gadać specjalnie. Dobra, pogadamy o wampirach. <laughs> Dobra, okażemy podziw, pożartujemy o dawnych czasach. Jeszcze mu to trochę zajmie, przyrządzanie tych lodów. O, biedny Ford. Wiele osób się zastanawiało właśnie, co zaraz z Fordem będzie, czy on jednak, wiecie, będzie szukać sobie jeszcze kogoś, czy zostanie już sam. No nie wiadomo, nie wiadomo, co z nim będzie. Ale kariery raczej nie będę mu podejmować, dlatego że chciałam właśnie tutaj utrzymywać się, żeby to przynajmniej pierwsze pokolenie utrzymywało się z powiedzmy takiego rolnictwa. Gadaj tutaj z siostrą. Ja widzę, że ona tutaj, słuchajcie, myśli o tym barmanie czy kelnerze. Dobra, pogadamy jeszcze chwilkę. Zaraz Ford skończy robić te lody, przynajmniej mam taką nadzieję. Nie wiem tylko, gdzie my je postawimy, ale dobra. Okej, Tom ukończył robienie lodów, super. Gdzie my możemy je dać? Słuchajcie, gdzie my możemy je dać? Tutaj na przykład na jakiś stolik możemy, czy gdzieś, albo tutaj, może wezmą z tej strony, zobaczymy. Co ty tam zrobiłeś? Lody cytrynowe, nie? Daj to tu.
Dobra. Weź michę. <laughs> Wybierz dekorację. Może baton czekoladowy. I polewa lub posypka. Bita śmietana. No i co? I weźmiemy miseczkę razem. Powinno wszystko grać. No Mija, łap się za miskę z lodami. Gdzie ty idziesz? Słuchaj, co mówi Amber. Oby to było ważne. <laughs> Kurczę, misio nas prześladuje. To jest to dalej ta małysz? Nie, jakaś maluch. Okej. <gasps> Patrzcie, kto tu jest! Adam! A! O kurczę, blade. Czy on tu przyjechał dlatego, że wiedział, że my tu będziemy? Ohoho, nieźle. Jakie babeczki! Wow, ale bym zjadła. <laughs> Tak wiem, to jest ważniejsze. To jest po prostu najważniejsze. Dobra, Adam, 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 Adam. Gdzie? Co ty tu robisz, chłopie? Dobra, zaraz się dowiemy, słuchajcie. Weź tylko sobie tą michę i podejdź tutaj do niego. Rozmawiaj o grach komputerowych. Tak, słuchajcie, ja tutaj z Adamem mogłam flirtować, kiedy jestem, może jak to powiedzieć, Amber jest nastolatką, tak? I ja mam mod, który umożliwia flirtowanie z dorosłymi. Tylko że niestety ten mod, nie wiem, czy po aktualizacji, czy coś, przestał po prostu działać. Nie mam już w ogóle tej opcji. Także skończyły się dobre czasy, słuchajcie, dla modów chyba. No niestety tak to wygląda. Mija, czy ty wzięłaś miskę? Weź sobie miskę, bo ty jesteś strasznie głodna, kurczę blade, no. A do ogniska jeszcze trochę czasu. Widzę, że Amber tutaj nie wzięła sobie lodów. Ale gada z Adamem. Okej. Pewnie Ford się w ogóle zastanawia, o co chodzi. Dlaczego jego córka gada z jego przyjacielem, skoro on sam siedzi tutaj i je i z nikim nie gada. Kurde, tutaj jakiś kosmita próbuje się wkręcić w naszą rozmowę. <laughs> Mija sobie siedzi i je. O nic się nie martwi. Patrzcie, nawet barman się poczęstował, nie? Ale patrzcie, jak fajnie wyglądają te lody. Ach! Tutaj ten baton czekoladowy. Niam, niam. Tutaj bita śmietana u góry. A co to za simka? Dominika Przyzwaniec, okej. Dobra. Gadamy, słuchajcie, o, Mija teraz tutaj się tak spojrzała właśnie na Adama i w ogóle pewnie zaczyna jej coś, słuchajcie, w głowie świtać.
Że może siostra się troszkę zauroczyła. Ford, chodź tutaj, zagadaj do Adama. No właśnie, widzę, że on już sam chce tutaj podejść. Pochwalimy jego strój, słuchajcie, poschlebiamy mu, zapytamy się w ogóle, co tutaj robi, że to dziwne, że tu przyjechał, znaczy dziwne, dziwne, nie dziwne, no. Wiecie, no taki zbieg okoliczności, tak? I nic mu nie powiedział, że tu będzie w ogóle. No oczywiście Adam się wykręci, że to pewnie takie spontaniczne, że przyjechał tylko na jeden dzień, bla, bla, bla. Żeby oczywiście nie wspominać, że przyjechał tutaj, żeby może zobaczyć Amber. No Amber się zastanawia, czy to dla niej, czy nie. No teraz ma rozkminę, naprawdę. Gdyby siostra była trochę starsza, to pewnie by się podzieliła swoimi wątpliwościami. Ktoś do nas dzwoni, czy mi się wydaje? Dominik ktoś dzwoni. Kto do nas dzwoni? Ej, no nie, muszę ci odmówić, Paulina, bo ja jestem teraz, rozumiesz, na wyjeździe rodzinnym, więc nie bardzo. Nawet misio przyszedł się poczęstować tutaj naszym deserem. Ej, wszyscy zżerają nasz deser. Naprawdę. Ta gada z barmanem, Boże, jakieś pomieszanie z poplątaniem. Chodź tutaj. O, pani bez włosów, okej. Amber wyjdzie na chwilę, słuchajcie. Z tego wszystkiego będziemy musieli zadzwonić normalnie do Elsy i powiedzieć jej, że Adam tu jest, nie? No, bo jak żeby inaczej. Tutaj Amber, nie wchodź w ogrodzenie, proszę cię, nie, chodź. Czasami te simy się tak dziwnie zachowują, nie? A po aktualizacji to już w ogóle jest jakaś masakra, po aktualizacji z dziećmi. Czasami po prostu mam wrażenie, że wykonanie prostej czynności zajmuje tym simom wieki, szczególnie jeśli to jest czynność związana z dziećmi, na przykład podanie jedzenia małemu dziecku, czy położenie go spać, to te simy trzymają to dziecko na rękach, stoją, stoją, stoją i ja już w końcu nie wiem, czy on się zaciął, czy on się nie zaciął i tak pół godziny, nie? Pół godziny oczywiście simowego czasu lub też więcej. Dobra, dzwonimy do naszej Elsy. Co ja robię w ogóle? Rozmawiaj z, <laughs> nie wiem, tak zaklikam po prostu Elsa, okej, zadzwonimy tutaj, że jest Adam tutaj na miejscu. Ona już w ogóle nie wie, co ona ma robić, nie? Z jednej strony oczywiście tęskni za mamą i w ogóle, no ale wiecie, no jej serce nie jest obojętne na widok Adama. Kurczę, patrzcie, on tu wyszedł tak jakby za nami, nie? Ale Ford do niego dołączył od razu. Adam po prostu chciał wyjść, pogadać sam na sam z Amber, nie? Ale Ford tutaj normalnie ciśnie za nim. Może Ford myślał, że wiecie, on chce pogadać sam na sam z nim, żebyś się chłopie nie zdziwił czasami kiedyś. Amber, co ty, Boże, Mia, co ty robisz, co ty robisz, co ty robisz? Ta normalnie o tym barmanie myśli tutaj, ja nie wiem, co? Co ty byś chciała z tym barmanem? Co on jest w ogóle? Aha, młody dorosły, Jan Wójcik, pokażcie mi tego barmana, no. No całkiem sympatyczny! Dobra, zabawne powitanie, pogadaj sobie z nim. Amber tutaj rozkminia sytuację z Elsą.
Nie wiem, co ona jej tam mówi, słuchajcie. Pewnie ją w ogóle ostrzega, żeby, wiecie, no, nie robiła nic głupiego, żeby się na razie wstrzymała, tak? Żeby zobaczyła, jak to wszystko się potoczy. O mój Boże, Ford, co ty <laughs> robisz? Dostałeś jakiegoś olśnienia? Niebiosa do ciebie przemówiły. Bożeż ty mój, co tu się wyprawia? Poschlebiaj mu, pogadajcie w ogóle o męskich sprawach. Trzeba by było, słuchajcie, się ewakuować i na to ognisko. Widzę, że Mia tutaj próbuje coś z tym barmanem. <laughs> Słuchajcie, ale on jest tutaj naprawdę zajęty pracą. Nie wychodzi mu w każdym bądź razie to barmanowanie. <laughs> Ale się stara, naprawdę się stara, dobra. Okej. No Ford mówi, wiesz co, będziemy teraz uciekać już na ognisko, jeśli chcesz, to możesz się przyłączyć. No oczywiście Adam powie, że się przyłączy, no bo w sumie i tak nie ma innych planów ciekawszych. Zobaczymy, czy w ogóle się da go ze sobą zabrać. Myślę, że tak. I słuchajcie, zrobimy ognisko, coś sobie zjemy, nie? Fajnie. W ogóle nie spodziewałam się, że Adam tutaj będzie. Dziwny naprawdę zbieg okoliczności. Jesteśmy już w naszym obozowisku. Niestety nie wiem, gdzie się Adam podział. Słuchajcie, jest to dla mnie tajemnicą. Rozpalimy. Tutaj dziewczyny, podejdźcie. No nie mamy tych krzesełek żadnych, ale myślę, że sobie poradzimy i bez tego. Tutaj znowu jakaś skałka, więc pewnie ją sobie wykopiemy tak czy siak. No chodźcie, laseczki. <laughs> Laseczki. Dobra, Ford, od razu ja bym cię prosiła, wiem, jesteś znudzony, żebyś dorzucił nam tutaj do ognia, nie? Dorzuć kłodę, dorzuć kłodę. A dziewczyny mogą sobie coś upiec. Na przykład hot doga sobie upieczemy. Coś takiego bardziej konkretnego, nie? Bo one są jednak głodne. A ty hot doga wegetariańskiego i proszę bardzo, wszyscy będą szczęśliwi. Ford sobie tą rybę zrobi. Piecz rybę. Dobra. O, patrzcie, rodzinny wypad. Fajnie, nie? O, moje biedne simy, no. <laughs> Ford z tą rybą <laughs> daje czadu. Muszę Wam powiedzieć, że ja teraz bardzo, właściwie cały czas gram w czwórkę gdzieś tam na jakimś moim prywatnym save'ie, z którego często możecie też widzieć na moim fanpage'u jakieś tam śmieszne zdjęcia, czy jakieś takie komentarze właśnie do rozgrywki. Właśnie przez te dzieci. No teraz zrobiła się gra dużo bardziej ciekawsza i naprawdę mnie wciągnęła. Często się też pytacie, kiedy The Sims 3, ale ja nie wiem, o jaką serię Wam chodzi, czy o prywatny save, czy chodzi Wam może o serię Bracia. Jeśli chodzi o prywatny save, to na razie on, że tak powiem, leży odłogiem, bo zajmuje się tutaj czwórką, ale myślę, że niebawem do niego wrócę, na pewno w lutym się jakiś odcinek z tego save'a pojawi.
Ale tutaj pieczemy, pieczemy, jemy. Patrzcie, od razu, bez skóry, bez głowy. Ford, jak ty to robisz? Nie, tylko nie pożar, dlaczego? Dlaczego ja zawsze muszę mieć jakiś pożar na parceli? Czy Amber się zapaliła? Mój Boże, jeszcze wampir do nas przylazł? Porozmawiaj z Simem. Dlaczego ty z nim gadasz w ogóle? Patrzcie, jaka mina. Zamiast córkę ratować, to on się wampirem tutaj zajmuje. Gaś mi ją, a nie. <laughs> Mija niewzruszona sobie je, spoko, hot dog wegetariański ważniejszy. Jezus Maria! Nie, patrzcie, nie zapaliła się, nie zapaliła się, to dobrze. No Ford, łap się za gaśnicę proszkową, proszę cię bardzo i gaś. No. O! Naprawdę? No łap się za tą gaśnicę. Nie wiem, nie wiem. Co teraz? Fordzik. Fordzik, bardzo cię proszę, gaś to. Nie wiem, co on robi. Nie wiem, po co ten Vlad tutaj nam przyszedł, ej. Dziwna sprawa. Proszę bardzo, jaka obsługa. No tutaj gaśnicy. Idealnie. Super. Patrzcie, jakiś tutaj popiół nam został. Dobra. Zabawne powitanie? Wątpię, ale dobra. Zobaczymy. Gdzie są dziewczyny w ogóle? Dziewczyny, gdzie jesteście? Ta jest spięta, przeżywa tutaj akcję gaśniczą. Ty co robisz? Ty jesteś bardzo zmęczona, co? No to chodź, już cię położę spać. Chodź tutaj, śpij. Mija, weź sobie, ja nie wiem, czy one w końcu zjadły, czy one nie zjadły. Piecz sobie hot doga, a weź upiecz sobie tego hot doga jeszcze, zanim tam ognisko ugaśnie. Patrzcie, no z tym Wladem to naprawdę ciężkie są jakieś stosunki tutaj, relacje w ogóle, zaś się nie lubimy. Zapytamy go o historię wampirów, pewnie nam nic i tak nie powie. Nie wiem w ogóle, po co on tu przyszedł. W ogóle jakiś dziwny gość przychodzi do nas na parcelę, słuchajcie. Przychodzi do nas na parcelę wampir. Znaczy my nie wiemy, że on jest wampirem, tak? Ale zaczynają się dziać dziwne rzeczy. Zaczyna nam się palić tutaj wokół ogniska, wybucha jakiś pożar, no dziwne w ogóle tutaj jakieś historie. Porozmawiamy z nim o stylach tańca, na pewno zna ich wiele. <laughs> Nie, ale Fordzik po prostu, no, idealnie złapał za gaśnicę, ugasił pożar, proszę bardzo. Jaki dzielny, nie? Nie wiem, Vlad nas nie lubi, ja w ogóle nie wiem, po co on tu przylazł. Wyrzeknij się zła, dokładnie, wyrzekniemy się zła. Ciekawe, co on na to, słuchajcie, pewnie nas znienawidzi. Ja się tylko obawiam, że on tutaj do nas... Aha, bo on jest złym simem, to dlatego.
Że on nas tutaj pogryzie. Ja nie chcę, żeby on nas gryzł. Słuchajcie, wyprosimy go, bo w ogóle czujemy się przy nim jakoś nieswojo. Nie wiemy, co to jest za chłop. Przyszedł jakiś i tutaj nie wiem, co on w ogóle chce. Nie mogę go wyprosić stąd. Dlaczego? Dlatego, że to jest jakby parcela publiczna, ale to nie jest parcela publiczna z drugiej strony. Nie wiem. Nie wiem tutaj, weź sobie zjedz to, tu jest ten hot dog wegetariański, tu jest ta twoja ryba, kurczę, też jej nie zjedliśmy. No właśnie, ona jest cały czas głodna, chodź tu, zjesz tą rybę, wymienicie się, zjedz rybę, dobra. Ta się z kim kłóci. Patrzcie, Vlad tutaj normalnie zaczyna nam córkę obrażać. Kurczę blade, no nie podoba mi się to. Weź podłe, spław go, spróbuj go spławić. Nie komary, tylko wampira proszę mi spławić. No, jeśli by doszło tutaj, słuchajcie, do jakiejś takiej wymiany zdań ostrej, że trzeba byłoby się z nim bić, to ja nie wiem, czy byśmy tutaj wygrali. Słuchaj, Jezu, Ford, tylko proszę cię, nie zostawiaj tutaj swoich córek, bo je osierocisz i już nie wiem, co będzie wtedy. Przegramy w The Sims 4. <laughs> Podłe, odejdź. Musimy się go pozbyć, słuchajcie. Nikt go tu nie lubi, nikt go tutaj nie chce, w ogóle jakiś dziwny facet. Ach, masakra. Idź sobie stąd, koleś. Poszedł. Jest! Udało się, słuchajcie, udało się, to dobrze. Ford ma bardzo niski tutaj wskaźnik zabawy. Spróbujemy sobie tutaj podnieść to troszkę, pograć w grę. Dobra, czy ty zjadłaś, moja droga? Jesteś już troszkę chociaż nasycona? No nie bardzo. Dobra, za chwilkę ci ognisko tutaj się wygasi już całkiem. Ja nie wiem, czy zdążysz cokolwiek tutaj upichcić. Jest już bardzo późno. Amber, jak tam? Ryba zjadłaś? Prawie. Ford, ciebie muszę tutaj sprawdzić. Nawet to nie jest twój namiot. To nie jest twój namiot. Namiot w panterkę nie jest twój. Chodź tutaj. <gasps> Zaś Vlad. <gasps> On jest nienormalny. Ja nie wiem, co on robi. Ja się boję, że on będzie chciał nas pogryźć. Patrzcie, on cały czas, cały czas go tutaj ciągnie do tego ogniska. Dziwna sprawa. Ford znowu wyszedł. Co on chce? Spróbujemy go spławić ponownie. Oczerniaj, kpi z pragnienia. Odejdź. Powiem mu, żeby sobie poszedł. I pójdziemy spać, słuchajcie. Mija, ja cię proszę, ty mi za chwilę zemdlejesz. Weź, zjedz to w miarę szybko.
Kurde, widzieliście? Ale straszne to było. Mam nadzieję, że już nie wróci. A, patrzcie, nie zgasiliśmy ogniska. No, taki z Forda strażak, kurde, że poszedł i ognisko zostawił zapalone. Ajajajajaj. A później trzeba będzie ganiać znowu z gaśnicą. Proszkową bądź inną. <laughs> Nie wiem, co ja mam ostatnio po prostu z tymi gaśnicami. To wszystko przez to szkolenie BHP, słuchajcie. Tak. 2 kg proszku na 100 metrów kwadratowych. Zapamiętajcie sobie, bo może być w jakimś teście. <laughs> Ja nie wiem. Po prostu dziwny okres w życiu, ale przez wszystko trzeba przejść, podobno. Nawet przez ochronę przeciwpożarową, słuchajcie. Ewakuacja klatkami schodowymi. Oh yeah! Dobra, co ty robisz? Czytaj przegląd leśny? Po cholerę! Co ty nie wiesz, gdzie jagód szukać? Na krzakach, tyle ci powiem. Dobra, ty idziesz spać, moja droga. Nie, ty idziesz si. O kurde. No nie wiem, czy tam dojdziesz, jeśli mam być szczera. Nie, czekaj, chodź tutaj. Śpij na chwilę i za chwilę cię wyślę do toalety, ale boję się, że ten Vlad będzie tam gdzieś. Kurde. No. Pewnie siostrę obudzimy, co? I z nią pójdziemy do toalety. Ja bym tak zrobiła. <laughs> Dobra, trochę pospaliśmy, to możemy iść do tej toalety. Idź szybko i wracaj szybko. Ja tu będę czekać na ciebie, Mia, dobra? Nic ci się nie stanie, obiecuję ci. Chyba że o tobie zapomnę, bo może być różnie, ale jak na razie cię obserwuję. Dobra, nie ma Vlada, jest spoko. W sumie nie mamy do tego kibelka jakoś daleko, nie? Nie będziesz spała na ławce. Chodź tutaj, masz namiot. Z siostrą śpisz, może i Amber trochę chrapie, ale da się to wytrzymać, uwierz mi, chodź. Biedna Amber została oskarżona o chrapanie. Ale dobrze, że ten Vlad poszedł, bo już myślałam, że będzie nas tutaj gryźć, że będziemy osłabieni czy coś. Dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejny odcinek. W następnym odcinku Legacy Challenge znowu widzimy się w granitowych kaskadach. Pa, pa!